Z Ewangelii według świętego Jana. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie. Chwałą Boga jest człowiek żyjący, człowiek żyjący pełnią swojego człowieczeństwa. A pełnia człowieczeństwa oznacza także owocowanie, przynoszenie w swoim życiu owoców, tworzenie, bycie kreatywnym, naśladowanie Boga w Jego dziele stwórczym. To uszczęśliwia naszego Pana, to uszczęśliwia naszego Ojca. Tak jak ziemskiego Ojca uszczęśliwia widok dziecka, które zaczyna czynić to, co kocha. Do zobaczenia jutro.